Kim jest Marta Nawrocka? To absolwentka Wydziału Prawa i Administracji na Uniwersytecie Gdańskim. Ma 38 lat. Będąc młodą osobą, rozpoczęła pracę jako funkcjonariuszka służby celnej. Pracuje w Krajowej Administracji Skarbowej. Co ciekawe, Nawrocka uczęszczała do szkoły baletowej w Gdańsku, donosi Super Express. Polityka ustaliła, że Nawrocka, gdy miała 21 lat, rozpoczęła pracę jako funkcjonariuszka służby celnej. Wtedy była jeszcze studentką Uniwersytetu Gdańskiego. Specjalizuje się w kontroli przemysłu naftowego, spirytusowego i w zwalczaniu nielegalnego hazardu. Jej kariera trwa od 17 lat, tyle że w międzyczasie służba celna weszła w struktury Krajowej Administracji Skarbowej. Jest matką trójki dzieci, w tym dwójki dość małych, więc ta kariera była przerywana. Ma stanowisko młodszej ekspertki służby celno-skarbowej, nie zasłynęła jakimiś wielkimi akcjami, dopiero teraz się o niej mówi na korytarzach, że ma ambicje na pierwszą damę, opowiadał wówczas o Nawrockiej jeden z rozmówców Polityki. Mają trójkę dzieci, Daniela, Antoniego i Katarzynę. Daniel jest już dorosły i pracuje jako dziennikarz.